Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Witam Was, moi drodzy, już po świętach. Święta, święta i po świętach co roku to mówię, prawda? Ale tak, tak to jest, słuchajcie. Kurczę, takie przygotowania do świąt nasze trwają tak długo, a święta tak szybko nam mijają. Ja powiem Wam, że w tym roku przygotowa- przygotowywałam się do świąt z gotowaniem dopiero jakoś dwa dni przed świętami. I pierwszy dzień, w którym stanęłam do kuchni, w którym Wam pokazywałam, jak gotowałam bigos, jak robiłam inne potrawy, no to powiem Wam, że naprawdę spędziłam w mojej kuchni kilka dobrych, kilkanaście godzin. Drugi dzień już był taki bardziej luźniejszy, już tak wiecie, zostawiłam sobie ostatnie potrawy na przygotowanie moich świąt. No i Wigilia również była taka, wiecie, na początku spokojna, a później, wiecie, no smażenie ryby, smażenie karpia, wiecie ile to czasu schodzi, smażenie krokietów, no to już stoicie w tej kuchni. I to przygotowywanie do tych świąt takie było, powiem Wam, wydaje mi się, dłuższe niż te święta trwały. No, jakoś tak mi szybko te święta, powiem Wam, zleciały. Tak jak mówię, przygotowywanie do Wigilii. Kolację mieliśmy na godzinę umówione, na godzinę w pół do piątej, piąta, tak jakoś było. No zasiedliśmy jakoś było po piątej, zanim to wszystko, wiecie, przygotowało. Znaczy ja miałam już wcześniej przygotowane, ale zanim się jeszcze inne rzeczy, co synowa przyniosła, poodgrzewało, to no tak gdzieś koło piątej zasiedliś, zasiedliśmy do naszej wigilijnej wieczerzy, podzieliliśmy się opłatkiem. Nionia była zafascynowana, że mogła opłaty, opłatkiem się z nami podzielić, także podzieliliśmy się opłatkiem, zjedliśmy wieczerzę, no i oczywiście prezenty. I kto pierwszy prezenty? No wnusia, no przecież najmłodsza, bardzo nie mogła się doczekać, kiedy będzie mogła otworzyć prezenty, więc pomogłam, babcia chodź, babcia chodź, więc pomogłam wnusi prezenty otworzyć, no i każdy po kolei te prezenty otwierał. Więc moi drodzy, przyszłam tutaj do Was w tym filmie z moimi prezentami i nie jest to film, w którym chciałabym się pochwalić, bo to są, słuchajcie, rzeczy, które ym, są, mi się na pewno przydadzą, które y, niektóre mnie bardzo zaskoczyły, bo o nich nie wiedziałam i nie są to takie nie wiadomo jak drogie prezenty, żeby ym, nie podpowiedzieć Wam na przykład, co można by było kupić osobie w przyszłym roku pod choinkę, czy nawet na urodziny. Jeżeli macie osobę, która właśnie niebawem będzie miała urodziny, to powiem Wam, że te moje prezenty, które Wam pokażę, któryś z nich na pewno fajnie by się mógł sprawdzić właśnie jako prezent urodzinowy w przyszłym roku lub jako prezent gwiazdkowy w przyszłym roku. I powiem Wam, że mój Mikołaj w tym roku był równie hojny jak dla mojej wnusi, chociaż moja wnusia oczywiście obdarowana została najbardziej z nas wszystkich i domyślacie się, że małpka się sprawdziła, naprawdę małpka jej się tak spodobała i był to strzał w dziesiątkę trafiony, także yy, małpka już jest, wiecie, lulana i już tam karmiona, także cały czas z małpką spędza czas, więc prezent trafiony. Ale moje prezenty również są świetnie trafione w dziesiątkę. Niektóre były ze mną konsultowane, a niektóre są dla mnie naprawdę dużym zaskoczeniem i o nich w ogóle nie wiedziałam, że zostaną mi zakupione. I może tutaj zacznę, słuchajcie, od prezentów, które dostałam od mojej teściowej. I słuchajcie, pierwszą rzeczą, którą od niej otrzymałam, jest szal. Przepiękny szal, bardzo miły. I ten szal został zakupiony, to jest ta marka, Wam podpowiem, jakbyście byli z Wrocławia, bo właśnie on został zakupiony we Wrocławiu na jarmarku świątecznym. Nie wiem, czy do kiedy ten jarmark trwa, ale ym, tam właśnie teściowa go za-, zakupiła i słuchajcie, jest to, tutaj się będę starała Wam jakoś pokazać, o, sto procent, poczekajcie, o, czy dojrzycie? sto procent, on mi spada i on jest ciężki. Czekajcie, jakoś tak zrobimy. O! sto procent wiskoza. Mam nadzieję, że to widać, bo teraz nie widzę podglądu, ale jest naprawdę tak przyjemny, tak przytulny i powiem Wam, że te kolory w nim są świetne, bo zobaczcie, mamy tutaj od szarości czerni po kawę z mlekiem i takie jasne kolory, więc on, słuchajcie, i będzie mi pasował do mojej srebrnej kurtki, i będzie mi pasował do mojej, do czarnej zawsze, ale czy do jakiejś brązowej, czy do mojego szarego płaszcza, będzie mi ten szaliczek idealnie pasował. I zobaczcie, on jest taki szeroki, że nawet można go sobie tutaj jako chustę, wiecie, zakładać. Nawet powiem Wam, że jak latam samolotem, lecę zimą samolotem, to mi się idealnie przyda, żeby się, wiecie, tak nawet zakryć w samolocie, bo mi w samolocie zawsze jakoś jest chłodno. Jak oni włączą tą klimę, to ym, zimą jakoś powiem Wam, że chłodno mi jest, więc taki szal idealnie może się mi również w podróży sprawdzić, ale do noszenia jest naprawdę milutki, więc idealnie na te nasze zimy, bo powiem Wam, że ostatnio dwa dni, pierwszy dzień świąt, tak, w pierwszy dzień świąt mieliśmy taki sztorm, że była taka zamieć śnieżna, że powiem Wam, w pewnym, w pewnych momentach nie można było... Poczekajcie, bo ktoś tu do mnie chyba pisze, przepraszam Was. Dobra, nie, nie, już myślałam. W pewnych momentach nie można było, słuchajcie, na metr nic nie było widać, także Pogoda, zima na całego. Także taki to był prezent od mojej teściowej, bo ja już, słuchajcie, tutaj pomieszałam torby, poczekajcie, już Wam pokażę, co jeszcze dostałam. Dwie rzeczy kolejne. Poprosiłam o jedną, a otrzymałam dwie. Taki był hojny mój Mikołaj. I słuchajcie, otrzymałam tutaj dwa masełka, znaczy jest to masełko Bandi do demakijażu twarzy, oczu, po prostu do demakijażu. I to jest to najnowsze masełko. Już Wam pokażę tutaj, jak wygląda opakowanie. I ja te masełko widziałam u Meg i poprosiłam właśnie teściową, jeżeli chce mi coś kupić, to no, chciałabym po prostu coś, co, z czego będę zadowolona i te masełko yy, poprosiłam, żeby mi kupiła. I słuchajcie, poprosiłam o jedno, a otrzymałam dwa. Także Mikołaj był bardzo hojny, więc bardzo się cieszę, bo słyszałam, że te masełka są świetne, nie szczypią w oczy i idealnie domywają makijaż, więc sobie już będę mogła testować. Czekałam, żeby <laughs> nagrać Wam ten film, więc te prezenty też troszeczkę na mnie czekały, więc teraz już po filmie będę mogła nagrać. Na pewno się z Wami podzielę, co ja myślę o tym masełku, ale naprawdę słyszałam, że są bardzo dobre o nim opinie i jest, mm, słyszałam też, że lepszy od tej poprzedniej wersji. Ale czekajcie, zobaczmy, otworzymy sobie. Ono jest zaklejone. No dobra, i tak będę używać, więc zobaczmy, jak pachnie. Słuchajcie, tak mocno tutaj zapakowane. Czy ja teraz to otworzę? Dobra, mamy to. Zobaczymy, jaka jest konsystencja. No ładny, ma taki delikatny zapach. Widzicie, jest takie bardziej gęste. Ja z tej serii, jak wiecie, mam żel do mycia twarzy i on przepięknie pachnie. Nie pach-, nie pachnie tak jak to masełko, żel pachnie mm, ładniej, bardziej tak intensywnie. Ale wiecie co, do demakijażu oczu ja nie potrzebuję zapachów, żeby też mnie w oczy nie drażniło. Po prostu potrzebuję dobrego produktu, który zmyje makijaż, który zmyje maskarę i wiem, że te się na pewno sprawdzają, więc będę testować i na pewno się z Wami podzielę tym, co o nich myślę. Następną rzeczą, również z mojego pod-, z mojej podpowiedzi, otrzymałam maskarę Eveline Wonder Show. Też ją widziałam u którejś z dziewczyn i byłam bardzo ciekawa jej, jak się y, sprawdza, jaka to jest maskara, bo mam tą z Eveline, tą złotą. Ja zawsze zapominam, jak ona się nazywa. Powiem Wam, że ja nie mam pamięcia do, pamięci do nazw y, tych maskar. Mm, Varieté. A tutaj jest właśnie y, zupełnie inna i już Wam pokażę, jak ona wygląda, bo tu jest opakowanie, żebyście widziały sobie, jak wygląda y, tutaj opakowanie. To jest ta złota. To jest właśnie ta, bo wiem, że są dwie wersje tej maskary i ja poprosiłam o tą. Chyba to jest ta, którą widziałam. Także zobaczymy.
Zobaczymy, jak się będzie u mnie sprawdzać. Zrobimy sobie test, bo powiem Wam, że troszeczkę kosmetyków mi się teraz uzbierało z moich wcześniejszych zakupów, których jeszcze nie używałam i teraz tych, także zrobimy sobie taki fajny test tych kosmetyków. Zobaczymy, jak się sprawdzą. Dostałam również, słuchajcie, mm, już otwierałam, patrzyłam, jaki ma kolor. Jest to mydełko do utrwalania brwi z Eveline, ale w odcieniu brązowym. I byłam go też ciekawa, więc poprosiłam o, o to mydełko. Myślałam, mydełko, dobrze mówię mydełko. Myślałam o tym z Lovely, chyba Lovely, chyba tak, Lovely czy innej marki. Ale nie były dostępne, tylko trzeba było zamawiać przez internet, a wiecie, nie chciałam robić tutaj mm, problemów mojej teściowej, więc poprosiłam, że jak będzie na miejscu w Hebe czy w Rossmannie, żeby zobaczyła za tym i wzięła mi te. Także otrzymałyśmy również z moją synową te mydełka, więc zobaczę, bo fajnie, bo brązowe mydełko nadaje koloru Waszym włoskom. Ja mam, wiecie, makijaż permanentny, więc tutaj nie potrzebuję, żeby mi przyciemniło moją skórę na, na brwiach, tylko żeby właśnie utrwaliło włoski i je przyciemniło, bo mam jasne włoski, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. No i słuchajcie, tradycyjnie znacie na pewno czekolada Okienko. Zawsze jesteśmy obdarowywani przez mamę tymi czekoladkami. No bardzo je lubimy. Jakoś to tak, wiecie, taki sentyment od lat do tej czekolady i zawsze okienko dla nas jest. Także to były prezenty od mojej teściowej. Prezenty od moich dzieci. Słuchajcie, też ze mną skonsultowane, bo się też synowa pytała. Umawialiśmy się na pewną kwotę, do jakiej kwoty robimy prezenty, więc się umówiliśmy do konkretnej kwoty i akurat do tej kwoty mi się zebrało na trzy prezenty. Więc dostałam od nich pierwsze co, to jest taka opaska na włosy. Ja powiem Wam, że jak tak, czy jak robię demakijaż, czy jak robię nawet makijaż, czy jak nakładam maseczkę, no to te włosy, teraz szczególnie jeszcze moja grzywka leci mi na twarz i mam taką metalową opaskę, ale ona jest taka bardzo cieniusieńka i często mnie tutaj, wiecie, uwiera za uszami i szukałam jakiejś takiej właśnie porządnej, fajnej ym, opaski, y, którą założę sobie na włosy, która mi tutaj fajnie te włosy do góry z, y, zbierze i moja synowa znalazła mi taką opaskę. Ta opaska, te prezenty od mojej synowej były zakupowane na stronie internetowej za granicą, która tutaj na Islandię bez problemu przesyła te rzeczy. To jest Boots chyba, B O O T Z, tak się nazywa ta strona i, i tam właśnie możecie kupić i markowe rzeczy, yy, i, i, i różne inne, i kosmetyczne rzeczy.
E, I właśnie one są bez problemu tutaj na Islandię przesyłane z niedużym cłem. Czy cło już jest naliczane? Chyba tak. Także naprawdę bardzo fajna strona i ja tam też przeglądam kilka rzeczy, bo właśnie tak jak synowa mówiła, że będzie z tej strony zamawiać dla mnie i dla męża prezenty, to mówiła, żebym sobie coś przejrzała, może coś mi wpadnie w oko i, i podpowiem, co bym chciała, więc y, y, pierwsze, co za chwilę Wam pokażę, y, co mi wpadło w oko i po-, powiedziałam, że takie coś by mi się przydało i drugim było to, ale tego nie widziałam na internecie właśnie na tej stronie, a synowa znalazła, więc zobaczmy sobie, co tu dokładnie jest. Czy ja to otworzę? To jest zaklejone? Tu jest przyklejone. A wiecie co, nie otworzymy chyba tego, to jest zaklejone mocno. Czy uda mi się? A może mi się uda? O, jest, dobra. I tutaj mamy, słuchajcie, mamy tak. Zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj mamy. Aha. Taka gumka do włosów, no to na moje włosy to jest strasznie duża. Nie mam tak długich włosów, ale wiecie, do złapania przyda się i to jest taka frotowa, bardzo fajna gumeczka. Co tu jeszcze jest? Ach, takie na ręce też się przydadzą. Nie wiem, czy żeby, wiecie, pot przetrzeć? Nie wiem, <laughs> nie wiem do czego, ale to jest najbardziej przeze mnie chciane. O, taka opaska na włosy, idealna i, i bardzo fajna, bardzo milutka, szeroka i, i tutaj fajnie mi się te włosy będzie do góry, wiecie. A co to jest? A, Brushworks, to jest z tej marki. Tutaj macie markę. Ym, idealnie, wiecie, będzie mi się sprawdzać. Nawet tutaj na opakowaniu jest ta marka. Także jeszcze muszę tylko się dowiedzieć, ym, na nadgarstki, do czego to ma mi służyć. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, ale na pewno się przyda. I ta gumeczka do włosów również. Także prezent idealnie trafiony w dziesiątkę. Także taki pre-, pierwszy prezent od moich dzieci. Drugi prezent również podpowiedziałam, bo już pomału mi się kończą te moje płatki pod oczy, które mam z Rossmanna, z wyciągiem ślimaka. Nie wiem, jaka to jest marka. No i słuchajcie, moja synowa zakupiła mi z synem takie płatki z Pixi. Jestem ich też bardzo ciekawa. Beauty, Beauty Eye. I tutaj mamy witaminę C i... Oj, nie dojrzę, słuchajcie. I I coś jeszcze, nie wiem, może Wy dojrzycie, dojrzycie, tutaj jest, tutaj, o, tu jest wypisane, bo po prostu świeci mi światło i bez okularów niestety nie widzę, ale to są te płateczki, także jak tylko tamte mi się skończą, to już będę te stosować, używać i zobaczcie, jakie one są duże, także spokojnie, idealnie właśnie tutaj pod oczy mi się sprawdzą. Jeszcze muszę o nich poczytać, ale wiem, że Pixi ma bardzo dobre płatki pod oczy i że są zachwalane, więc dziękuję, bardzo się cieszę. I słuchajcie, ostatni prezent. Przeglądałam właśnie na tej stronie i wpadły mi w oko kapciuszki. Jak wiecie, że ja mam, ja mam takie jedne kapcie, takie z misia, takie puchate. Je kupiłam albo na Temu, albo na Shein. Nie jestem pewna, słuchajcie, ale chyba na Shein. Tak, bo na Temu robiłam jedne zakupy. To było na Shein. I powiem Wam, że one są na takim grubszym, no, na grubszej podeszwie. I lewy kapeć jakoś mi się tak zapadł z lewej strony, że jak chodzę, to mi tak noga ucieka. Nie wiem, coś się z tą podeszwą stało i zrobiły się bardzo, ale to bardzo niewygodne. I tak przeglądałam sobie tą stronę i wpadły mi w oko w różnych kolorach, bo tamte kapcie, które mam, właśnie mam w takim odcieniu kawa z mlekiem. O, coś jak tutaj na tym, ym, ciut jaśniejsze od tego, jak na tym szaliku. I właśnie na tej stronie również wpadły mi tak w takim kolorze kapcie w oko, ale wpadły mi też inne. I powiedziałam do mojej synowej, podobają mi się te kapcie, a który kolor wybierzesz, to już decyzję zostawiam Tobie, zrób mi niespodziankę, żebym miała po prostu niespodziankę. I tak samo było też z opaską, bo też jej powiedziałam, że chcę, przydałaby mi się opaska, ale nie wiedziałam, że akurat dostanę w takim fajnym zestawie, więc takie dwie niespodzianki. I kapcie, słuchajcie, są z Tomiego, Tommy Hilfiger. O, tutaj na opakowaniu możecie zobaczyć. Ja mam je w rozmiarze trzydzieści, gdzie to jest rozmiar na opakowaniu był? Gdzieś widziałam. O, tutaj jest. trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, mam taką dużą stopę. I słuchajcie, to są takie kapcioszki, takie bamboszki, też takie tutaj przyjemne. Tutaj przechodzi pasek Tomiego i mają taką tutaj twardszą podeszwę. I tutaj też są takie fajnie wyprofilowane, takie naprawdę są miękkie. Tamte miały tutaj inny zupełnie materiał. Tutaj właśnie ten materiał misiowaty jest też na stopie, także na pewno będą ciepłe. Ja powiem Wam, zresztą wiecie, że ja ostatnio zaczęłam bardzo marznąć w stopy, nie wiem co się dzieje i pomyślałam, że właśnie w takich kapciuszkach będzie mi cieplutko, więc za chwilę odpinam metkę i, i wskakuję w nie, bo naprawdę bardzo mi się podobają. I powiem Wam, to jest, widzicie, nie wiem czy kamera dobrze uchwyci, to jest taki kolor Granat wpadający w szarość, ciemną szarość, taki grafitowy bardziej, wiecie? A też widziałam właśnie kremowe, widziałam czarne, dlatego zostawiłam mojej synowej do dyspozycji wybranie koloru i naprawdę trafiła idealnie. To jest taki, taki właśnie tak, to jest taki grafitowy kolor. No piękne są, bardzo mi się podobają, więc idealnie zakup trafiony, bardzo jestem z nich zadowolona, więc za chwilkę w nie wskoczę. Także taki prezent od mojej synowej i słuchajcie, prezent od mojego męża, ogromne zaskoczenie. Nie przypuszczałam, że mój mąż kupi mi takie rzeczy. Słuchajcie, pierwsze to jest maszyna. Maszyna, no takie urządzenie do mycia pędzli. Chyba zlitował się <laughs> nade mną, widząc, bo mąż często widzi, jak ja stoję i myję moje pędzle i naprawdę często schodzi mi to godzinami. Jak e, uzbieram tych swoich pędzli do mycia, biorę je wszystkie, no to stoję i myję, i myję, i myję. Wiecie, najgorzej domywa się te pędzle po podkładach. No te pędzle to już po prostu ciężko jest domyć, a szczerze mówiąc powiem Wam, nie używam już teraz do mycia pędzli em, tego olejku Isana, bo straciłam kilka pędzli, więc nie chcę już, żeby, wiecie, inne pędzle potracić, żeby te włosie się porozklejało, więc używam mydła, a no przy myciu mydłem, no to czasu troszkę schodzi, więc mój małżonek, będąc, pojechał sobie po prostu do Reykjaviku na zakupy prezentów dla mnie i kupił mi to urządzenie. I tutaj macie, pokażę Wam z tej strony, macie takie końcówki do pędzli, które nakładacie na pędzle, zakładacie na ten mechanizm, który jest z baterią. Do pojemnika wlewacie sobie tutaj wodę ciepłą z płynem, którym chcecie myć pędzle. Do tego zestawu są dołączone dwie saszetki takich właśnie mydełek, czy płynów, czy szamponów i później pod wpływem, pod nacis- podczas naciśnięcia tutaj tego urządzenia wibruje Wam, wiecie, pędzel i w tej wodzie go myjecie. Jestem bardzo ciekawa, jak się sprawdzi właśnie do tych pędzli po podkładzie, ale widziałam filmiki na YouTubie, że dziewczyny są bardzo zadowolone z tego urządzenia, więc fajnie, że mąż o mnie pomyślał i, i mi je zakupił i na pewno dam Wam znać, jak się sprawdza, bo jest to naprawdę fajny prezent dla osoby, która robi makijaże, która zajmuje, która po prostu używa dużo pędzli i jest to, wiecie, troszeczkę mm, zaoszczędzenie czasu na myciu pędzli, więc na pewno dam Wam znać, jak u mnie się sprawdza. I drugą rzeczą, słuchajcie, to też jest ogromne zaskoczenie i mąż mówił, że wziął ostatnie, jest to lusterko. Słuchajcie, jest to lusterko, które jest ze światełkiem. Tutaj widzę, że tu jest włączone, ale zaraz zobaczymy. A nie, widzicie, tutaj jest pokazane, że drugie lusterko jest włożone, a ono wygląda chyba tak. Zaraz zobaczymy, bo nie jestem pewna. Ym, lusterko jest z bateriami i już Wam pokażę, jak ono wygląda.
I lusterko jest ze światełkiem, a powiem Wam, że ja mam swoje lusterka i często jak dla Was nagrywam makijaże, na przykład jak siedzę naprzeciwko okna, to potrzebuję światło na twarz i jak robię sobie makijaż rano, to korzystam z mojej toaletki, ale jak robię dla Was makijaże, no to nie siedzę twarzą do toaletki, tylko twarzą do okna. W związku z czym fajnie mieć takie lusterko właśnie, żeby bardziej oświetlić sobie twarz. I nie wiem, mój mąż wpadł na ten pomysł i mi te lusterko zakupił. To jest, słuchajcie, takie lusterko, już Wam pokażę. O, ono tak wygląda. Tutaj, gdzie to jest? O, tutaj ma taki, po taką podstawkę, na której możecie, wkładacie to lusterko w tą podstawkę. Na tej podstawce tutaj też możecie sobie coś położyć, biżuterię. Nawet, słuchajcie, ja pomyślałam, że tutaj mogę sobie położyć moje czyste gąbeczki i, i będę miała tutaj na nie miejsce. Lustereczko jest na baterię. Ja już tutaj baterię włożyłam. Zaraz Wam pokażę. Wchodzą trzy baterie, paluszki. Tu z tyłu ma jeszcze drugie małe lusterko. Wiecie co, w tym drugim małym lusterkiem możecie się, wiecie, ono jest bardziej przybliżające. Aha, okej, już, już wiem. Ono jest przybliżające. O rany, naprawdę jest mocno przybliżające. O rany, jak lupa. Naprawdę mocno przybliża. Więc jakbyście chciały, wiecie, sobie coś bliżej zrobić, to takim lustereczkiem i je tutaj mm, można sobie zostawić przymocowane. O, włożone. Poczekajcie. O, i one tutaj może być włożone, a to lusterko wygląda tak. Tu z tyłu jest przełącznik, więc przełączacie i tutaj jest włącznik. I ono ma kilka opcji, wiecie, tej mocy światła. Jak przytrzymacie palec, to możecie ściemniać. Widzicie, się ściemnia i jest coraz mniej takie oświetlenie, ale jak chcecie bardziej, przytrzymujecie palec i ono się coraz bardziej rozświetla. No powiem Wam, rewelacyjne, a jak klikniecie, to się wyłącza. Rewelacyjny pomysł mojego męża. No powiem Wam, trafione w dziesiątkę, prezent super, bo powiem Wam, że często teraz z rana robię makijaże i właśnie nawet mm, te moje oświetlenie przy tej mojej mm, toaletce nie zawsze dobrze mnie oświetla, a takie lusterko na pewno się mi sprawdzi i no jestem zachwycona. Jestem zachwycona tymi pomysłami mojego męża, że właśnie pomyślał o mnie i kupił mi to lusterko, które właśnie idealnie teraz mi będzie pasowało do robienia tych zim, zimą, wiecie, makijaży z rana. No i maszynka, urządzenie do mycia pędzli, rewelacja. Także powiem Wam, że zaraz je wyłączę, o, żeby mi się nie włączało. Także powiem Wam, Prezenty wszystkie trafione w dziesiątkę. Jestem nimi zachwycona. Wszystkie będę używać, z wszystkich będę korzystać. Wszystkie bardzo mi się podobają, więc pomyślałam, że podzielę się z Wami. Może akurat Wy szukacie jakiegoś prezentu teraz na urodziny dla bliskiej kobitki, nie? Bo to prezenty dla kobiet, czy dla mamy, czy dla siostry, czy dla teściowej. Idealnie na pewno któreś z nich się sprawdzą. Ja powiem Wam, że jestem zachwycona tymi prezentami. Ja na pewno będę z nich korzystać. Polecam Wam, jeśli szukacie czegoś takiego właśnie fajnego, niedrogiego, to wydaje mi się, że to, co Wam pokazałam, któryś z tych prezentów na pewno sprawdzi się idealnie. Także moi drodzy, to były moje prezenty tegoroczne. Jak widzicie, nie były to nie wiadomo jak drogie prezenty, takie wiecie, na każdą kieszeń mi się wydaje i prezenty, które, z których powinna być zadowolona każda kobieta. Także taka podpowiedź ode mnie dla Was. Mam nadzieję, że Wy również byliście ze swoich prezentów w tym roku zadowoleni, że Wasz Mikołaj również trafił z prezentami, no bo wiecie, jak to często bywa, nie? Dlatego ja w tym roku po-, postanowiłam podpowiedzieć moim Mikołajom, co byłoby mi potrzebne, więc pewne rzeczy, które właśnie dostałam, są z moimi podpowiedziami, ale tutaj te dwie rzeczy, ta i ta, to było dla mnie ogromne zaskoczenie, że mój Mikołaj się sam domyślił i te prezenty mi zakupił, z których naprawdę jestem bardzo zadowolona i nawet się nie spodziewałam, bo powiem Wam, że mąż mi powiedział, gdzie mi kupił prezenty, ale w życiu nie spodziewałabym się, że to będą właśnie te rzeczy. Także fajnie, że mnie słucha, że widzi, na, obserwuje, czego by mi było potrzeba, na co y, zwrócić uwagę, y, co by mi się przydało. Także fajnie, fajnie, że e, te prezenty dostałam i na pewno będę z nich korzystała. Dobrze, moi drodzy, tyle w temacie moich prezentów. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. My oczywiście widzimy się już w kolejnych filmach. Wy trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!